Oczywiście nie wprowadzono modelu do tej pory, który proponuje profesor Bałandynowicz odwetu humanitarnego, ale tam wyraźnie wskazuje drogi, które mogą poprawić sytuację, żeby recydywa kształtowała się na poziomie pewnej dozwolonej kontroli, zachowując powszechne bezpieczeństwo, to jest nie więcej jak 5%. Według statystyk kryminalnych to tworzy i pokazują badania 5 do 10% góra obraz poczucia bezpieczeństwa prawnego obywateli. I teraz chciałbym jeszcze bez przerwy powrócić, prawda, do tych elementów związanych z moją teorią. Trzeba zobaczyć, jakie elementy, czyli okoliczności, predyktory, antecedensy, cechy dynamiczne, czyli endemiczne, kształtują zmianę i jakie warunki są konieczne, żeby ta zmiana zyskała powodzenie, czyli mierzyła się skutecznością i efektywnością. Co nie podlega zmianie? Nie podlega zmianie to, że kara powinna być orzeczona przez sąd. Sąd powinien wskazać miejsce odbywania kary i człowiek powinien mieć nakaz przebywania w miejscu wyznaczonym przez sąd.